Jak zmieniło się moje miasto po miesiącu nic nie robienia? Sprawdźmy. Najpierw chciałem wam pokazać nową dzielnicę, w której będą przeważać budynki niskie, gdzie będzie po prostu niska zabudowa oraz jakieś sklepy. To będzie taka w sumie mała dzielnica, dosyć taka klasyczna. Tutaj macie właśnie taki sklepik, jak on będzie wyglądał. Tutaj obok są takie budynki właśnie, jedno piętro, tutaj są trzy piętra wyżej. Więc no, to nie jest jakiś wielki, ambitny projekt, ale chciałem coś takiego, bo to jest bardzo realistyczne. Przenosimy się na drugi koniec mapy, gdzie zakończyłem już rozpoczętą wcześniej budowę hangaru dla sterowców. Dałem tylko tabliczkę fajną, unijną, jak to wygląda, kto to finansował. I tutaj właśnie mamy, jak to wygląda w środku, że tak to nazwę. To jest taka duża antena radiowa obok z takim małym parkingiem. Widzicie, jak ona wygląda. Jest dosyć prostą konstrukcją, ale no, nadaje urok pewien. A tutaj mamy takie dwie wielkie płyty lotniskowe, gdzie sterowce lądują. Tam jest właśnie jedno w hangarze. Jak pewnie zauważyliście, jeszcze wrota dorobiłem, ale ich teraz pokazać nie będę. To jest też taki parking dla autokarów, dla samochodów i wejście. No i to jest taki też budyneczek właściciela tego całego przybytku. No dobra, lecimy dalej, dalej, tam jeszcze z tyłu. Za to właśnie dróżką tutaj jest takie wejście serwisowe na samą górę. Tutaj widzicie, jest taka drabina, gdzie można właśnie wejść albo na dach hangaru, albo do środka. To jest, o, właśnie tutaj. No i tak to wygląda w środku, nieoświetlone, bo nie za bardzo jest jak. Znaczy naprawdę bardzo ciężko jest oświetlić taki duży obiekt. Znowu przenosimy się daleko, tym razem do portu, gdzie chciałem wam pokazać kolejny ambitny projekt, a mianowicie ogromny port węglowy, którego inspiracją jest znajdujący się w Australii port w Waratah. No i jak widzicie, już zacząłem budowę różnej maszynerii, są właśnie podajniki na węgiel, takie wielkie taśmociągi, a tutaj ten żółty to jest wielki, no nie taki w sumie wielki, średni shiploader, czyli maszyna, która będzie ten węgiel przetransportowywała na statek. I on też się głównie składa z taśmociągu właśnie, to leci tutaj, tędy i przez tą dziurę na statek. Oczywiście znajduje się też tutaj taka kabina tego pilota, jeśli to tak mogę nazwać, operatora, o, właśnie operatora, ale ona wygląda dosyć klasycznie, tak nudno, więc jakoś nie będę tutaj zostawał na dłużej.
A to jest ostatni punkt naszej podróży, czyli dwa nowe budynki. Jeden to jest biurowiec, który wygląda właśnie w ten sposób. No, w sumie nie ma nic, nawet dachu zrobionego i nie wiem, czy będę robił. Drugi zaś budynek to jest taka kamieniczka, że tak to nazwę może. No, taki typowy downtown, downtown building. Tutaj z tyłu jeszcze muszę dobudować jakiś billboard, jakieś, no żeby nie było pustej ściany na tej autostradzie. No i to w sumie tyle. A tutaj się buduje coś fajnego.